Hej, witajcie, witamy się z powrotem w grze trzynaście. Kontynuujemy w miejscu, w którym skończyliśmy. Biegnij na skraj urwiska, czyli mam nadzieję, że wartka akcja. Szybka, porządna. Wow, wow, wow. Fuck you! Fuck! Kto? Kto? Gdzie? What the fuck? Kto do mnie strzelał? Tam nikogo nie było. What the fuck? Yeah, bitches! Oh, you wanna play? You wanna fucking play? Wow, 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 któż tam? No, <laughs> to się nazywa game. Ktoś tu. No chodź, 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 chodź. Wow, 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 what the fuck? Eee, dobra, spierniczamy. Giń! Giń! I don't give a shit! O, znowu, dobra, jedziemy. Weźmiemy sobie Uzika. O, punkt kontrolny, jak szybko. Wkurza mnie to, że w niektórych misjach co chwilę jest punkt kontrolny, a w innych raz na ruski rok. Wiecie, o co chodzi. Fuck. Fuck. Dobra, w dupie. Dajesz! Giń! No, to się nazywa game. <laughs> Die. Die, motherfucker. Die, motherfucker. Wow, wow, wow. It's just, what? Co? Jak? Jak niby? What the fuck? Kurde, jaki odrzut! God damn it. No fuck. No wow, wow, wow! Ja, wcześniej jak był helikopter, to kurczę niczym innym, tylko bazuką mogłem go. What the fuck? Fuck, nie mam amunicji. <laughs> To by chyba wystarczy, żeby ich załatwić. Wystarczy się pozbyć tych kole kolesi. Czy tam babek, zależy. Obojętne. Strzelam na oślep, wiecie, mam trzy strzały, to tam... Znaczy na oślep, no tak. No fuck!
What the fuck? No.
Well done. We're coming.
Dobra. Gdzie, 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 gdzie? Gdzie? Tu. Okej. No problemente.
Go all the way to the end of the ledge.
Mam skakać?
Okay. Jump to the ledge.
O, jest! Udało się. Jaki krótki poziom, Boże. Trzy minuty. Trzy minutki. Króciuteńki. Teraz pewnie będzie długi. Mam nadzieję, że nie. Przepraszam, napiję się. Okej. Okej, co my tu mamy?
Senator Walter Sheridan?
Witam, senatorze, witam.
Carrington told me everything. I want to help you apprehend my brother's killers.
Aha, aha.
There are twenty conspiracy leaders, all of them with influential positions. Their goal is to abolish democracy in our country by imposing a totalitarian regime.
Uj, uj, uj.
Theirs is a monstrous plan.
Aż wiele ich z nich zabiliśmy, nie?
They aim to take control of the country's strategic network during the war simulation tomorrow.
Każdy boss, tak naprawdę.
The control center is located in S S H one.
Każdy boss to był jeden z tych, tych który, których mieliśmy wyeliminować.
I have access there any time of day or night. That's where we'll find number one.
I'm going with you. And then, General, we'll resume our little chat where we left off.
S S H jeden. Pass. Aha. Kurczę, uszy mnie, ucho mnie swędzi. <laughs> Tak, tak. Mhm. Okej, co mamy zrobić? Just tell me what...
Run to accounting and ask them any question you can come up with.
No nie. Właśnie pro... A nie, to tego tu nie ma, to jest w menu. W menu jest takie, taka tabelka pokazana, kogo już unieszkodliwiliśmy, kogo nie. Zinfiltruj ba tajną bazę S S H jeden, nie pozwól, by cię zauważono, unieszkodliw żołnierzy. God damn it! Ciągle te skradankowe misje, Boże, co to za gra?
Budget. That'll justify our presence here.
Naprawdę, nie spodziewałem się tego po niej.
As for us, Colonel Marshall, we're heading to the command station.
Fajnie, dobra, super. Aha, no i co teraz? Mam cię zabić? Chyba nie. Gdzie mam iść? Tap, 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 tap. Tu? Nie. Tutaj? Hello! Hello! Ej, otworzysz mi drzwi? A, no rozumiem, rozumiem. Chwila. Hmm. Kurczę, już się boję tej misji, już mi się ręce powoli zaczynają trząść. Mam nadzieję, że nie będę musiał jej powtarzać trzy tysiące razy. I że jakoś sobie poradzimy.
Senator Sheridan's delegation has just arrived. Yes, Mister President.
Hmm.
The President's advisor will see you now.
Is advised to see you now. O, senatorze. <laughs> O, patrzcie, jakbym go teraz tak klapnął. Szkoda, że ten się patrzy. Tu nic nie ma, rozumiem, nie. Co teraz? W ogóle, jak ja mam być niezauważony, skoro... Nie, nie wiem, nie rozumiem troszkę, o co chodzi.
Welcome to S S H one, Senator Sheridan.
Hello, Calvin. Splendid of you to
Skoro chodzę tu sobie normalnie i nikt nie ma nic przeciwko, no to o co chodzi z tym niezauważeniem?
There's a bit of a problem, Walter. Colonel Marshall cannot accompany us. I have strict orders from President Galbraith.
Nie, nie rozumiem troszkę.
But I...
Our staff is overworked, sir. The President prefers sparing them any added aggravation.
I apologize, Colonel Marshall.
Let's go, Sheridan. Operations are about to be launched.
Aha.
Find another way in.
A, rozumiem.
I'll walk you out, Colonel.
Rozumiem, rozumiem. Aha. Pułkowniku, tak? No to pokaż mi jakoś. Tu? Nie. Tu? Nie. Dobra. No. Otwieraj. Przejdziemy sobie. Jakiś checkpoint by się przydał, nie?
Good day, Colonel.
Dzięki.
Ba, ba, ba.
A, ale by się się przydał jakiś checkpoint, nie? Nie uważacie? Jakbym miał się to od nowa oglądać, to...
Oh, uh, uh, good evening, Colonel.
Dzień dobry. To mogę tu wejść? No tak.
I have seen you in my dreams.
Nie wiem, czy ja tu mogę tak sobie chodzić, czy nie. Hmm, tak się zastanawiam. Kto? Dobra, to tego też zabiję, jak już ten... Ale kurczę, nie rozumiem troszkę tego, przecież... Oni mówią na mnie pułkowniku, tutaj to o co chodzi? On mnie nie widzi w lustrze? Naprawdę? Ej, ty! Nie zdążył, nie? Nie zdążył? Mam nadzieję. Kurde, nie wiem, czy te szafki tutaj przeszukiwać, czy nie. Przeszukam lepiej. Będę wiedzieć na przyszłość, czy jest tu coś, czy nie. But? Aha, to jest jakiś glitch. Rozumiem, rozumiem. Dobra, nie chcę tego. Jest też jakieś pierdoły. Po co w ogóle można otwierać te szafki? Chyba po to, żebym właśnie łaził i kurczę otwierał to wszystko bez sensu. Bez... Nie rozumiem, nie rozumiem. Tu nic nie ma, jakichś dokumentów, what the fuck. Dobra, lecimy. Co tu? No i co tutaj? No, tu jest prysznic, kurczę. Nie, nie rozumiem troszkę, nie rozumiem. A, tu? Nie. Tu? Chyba tu w takim razie. Bo tam weszliśmy, aha.
Hmm. Tu?
Yes, sir. Colonel Marshall has left the premises.
Nie wiem, kurczę. Nie wiem, czy mam go zabić, czy nie. Chyba tak, chyba, chyba tak. Tak mi się wydaje. Bo wiecie, jak to tak inaczej. Chodź.
What the?
Okej. Nikt nas chyba nie widział. Okej, spas. Dobra, na razie jest okej. Tylko jeszcze checkpoint by się przydał. O ja, o ja, już mi zapiera dech w piersiach. Jest pas, dobra. Aha. Gdzie on jest? Tam. Fuck. Fuck, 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 fuck. Gdzie on idzie? Gdzie on idzie? Nie wiem, czy go minąć, czy co? Nie wiem, nie wiem. Chyba w dupie. W dupie, w dupie, w dupie. Aha. Jest! Checkpoint!
Man your stations.
No, nie muszę tego powtarzać przynajmniej. Tego teraz trzeba, tak? Rozumiem, rozumiem, rozumiem. Chodź tu. Pamiętaj, aby ukryć ciało oczywiście. Tu czy tu? Chyba chodź tu. Tu nikogo nie ma? Nie. Dobra, tu będę skupywać ciała. Na razie idzie nieźle, na razie idzie przyzwoicie. Zobaczymy, jak będzie potem, nie? Zobaczymy, jak będzie potem. Nie wiem zbytnio, gdzie mam iść, czy tam, czy tu. Tu ktoś jest? Nie. Tu zamknięte, okej. Tu otwarte czy zamknięte? Eee, o co chodzi? O Jezu. Hmm. Tu? Nie, zdecydowanie nie tu. Tam jest kamera, tak? Nie. Jo, tam jest kamera, ale jaja. A, czy ja po prostu zrobiłem kółko, okej, dobra. Mniejsza z tym. No chodź tu, gnoju. Nie mam tłumika. Fuck. Fuck, dobra, już wpadłem chyba. Czy nie? Nie? Ta kamera mnie nie widziała? Ło! A może ta kamera to jest tylko taka atrapa, wiecie.
Że może po prostu sobie jest, a tak naprawdę nic nie robi. Chociaż to w sumie bez sensu by ją umieszczali. Wcześniej nie było tych kamer, więc... No nie wiem. Powinni zrobić tak jak w Deus Exie, że pokazuje, wiecie. Nie wiem czy... Albo może po prostu nie, ona nie może widzieć nic złego. Nie, nie wiem, dobra. Będziemy uważać. Wiecie, po co, po co tutaj sobie robić kłopoty, nie? Dokładnie tak. Tam ktoś jest. Kurde. Hmm. Chodź tu.
Shit!
Security Station B, come in.
Have you heard about the president?
You mean his advisor wants him escorted?
Nie wiem, tu? Nie wiem, cholera wie.
Yeah, one of the units is already down.
Fuck. Fuck, nie wiem gdzie mam iść.
Are you serious?
Dobra, posłuchajmy na razie, co oni tu mają do powiedzenia.
Nearby.
Może, może wtedy gdzieś pójdziemy.
Notify Wax. I don't feel like dealing with
Co, ja jestem tu?
Okay, copy.
Tak, ja jestem tu.
Calvin Wax requested at Security Station one.
Widzicie? Hmm. Tu jest... Ona tego nie widzi, tego ciała? Nie wiem, nie rozumiem. Mniejsza z tym. Dobra, bierzemy to. Tu jest kamera jakaś?
What the?
Fuck. Ach. Fuck. Fuck, kurde. Znaczy, wszystko jest w sumie okej, ale wiecie, taki stres jest, nie? Hmm. Tam nie było chyba kamery, nie? Okej, załatwimy tego gościa. Teraz tu, tak, tu. Jezu, jak ja nienawidzę tych skradankowych misji! A wy o tym dobrze wiecie, nie? To masakra. Nie wiem, czy te ciała mogą tu zostać, czy nie. A weźmiemy je tutaj, może na wszelki wypadek. Tak na wszelki, wiecie. Bo tutaj raczej nikt łazić nie będzie, a tutaj jak ktoś by wszedł, to po prostu leży. Leży i kwicze. No na razie jest okej. Przydałby się znowu checkpoint, bo już troszkę zrobiłem. Jak miał to powtarzać, to to cienko to widzę. Także przydałby się checkpoint, ale będziemy się starać jak najlepiej wszystko zrobić. Winda?
President Galbraith is requested at the command post.
Nie wiem, teraz czy windą, czy co? Ta? Może checkpoint. Dajcie mi checkpointa, co to? Winda to jest takie idealne miejsce na takiego checkpointa, co? Taki checkpoint reach. Proszę, punkt kontrolny, please. No fuck. Naprawdę? God damn it. Tam ktoś jest.
Jak ja mam go niby tutaj? Przecież on mnie zauważy. Czy on będzie... Nie wiem, w sumie, dobra, poczekamy chwilę, może się ruszy. Jak nie się nie ruszy, no to i tak będę musiał iść tak. No ale widzicie, jakbym miał tu checkpoint, to już bym był spokojny, że mogę ten. Bo jak coś to powtórzę, a tak to kurde... O, o jest checkpoint, super!
Senator Sheridan's
No, jednak się moje prośby spełniły.
now heading for the next level.
Zajebiście.
Advisor Fax has just left us. He must have reached the president by now. Hmm. Okay. Yes, sir.
Nie wiem, gdzie mam iść. Czy tu, czy tu?
Impossible to get through to the ground floor.
Nie, nie wiem, kurde. Mam, mam checkpointa, także nie jest źle.
To report from the command station.
Gdzie oni są? O, tu.
About to give the green light.
Tu mam iść?
Hello?
Nie wiem w sumie.
Douglas here. I can't reach the reception area either.
Może w tym czasie pójdę tu i go załatwię.
Sorry. I want to know what's going on up there.
No jak coś, to po prostu to powtórzymy, co tam, nie?
Come in. Do you copy? Come in. I can't hear you anymore.
A tam ktoś jest, a?
Come in.
Jeszcze. Oni gdzieś poszli? Ja nie wiem, kurczę, co mam robić. What the H? Ważne, że nie było alarmu. Ważne, że nie było alarmu. A to mi tam nie robi, po prostu nie chciałem, wiecie, mieć go tutaj na karku. Nie musiałem wcale w sumie tego robić, ale... Fuck! Fuck! Fuck, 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 fuck. Jest tam? Jest, dobra. Teraz po cichu tutaj. Mam nadzieję, że się nie odwróci. O, dobrze jest. Tu? Otwarte, tak. Oczywiście przeszukamy sobie szafeczki wszystkie. Wiecie, nigdy nic nie wiadomo, może zaraz będzie boss. I się przyda coś. Jakaś apteczka. Hmm. Śmieszniejsze jest to, że nie... Tu jest. Nie wiem, czy tu mam iść, czy nie. Prysznic? A, tu nic nie ma. Wiecie, ku... Dobra. Dobra, schowamy go pod prysznicem, tak na wszelki wypadek. Jak coś, to wiecie, będzie, że się walnął pod prysznicem i tyle, że jest ciapa i tyle. I żaden pożytek z niego by nie był. Okej, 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 okej. O, muszę się trochę uspokoić, bo tutaj już... Nie, jest spoko, jest spoko, jest spoko. Słyszał to, ale... Teraz szybko tutaj. Tak mi się wydaje, nie wiem, no bo gdzie go mam schować? Mógłbym do kanałów, ale z drugiej strony wiecie. Tam jest kamera, czy nie? To jest kamera? Chyba tak. To się jakoś będziemy tak zbliżać powoli. Wiecie. Zobaczymy. Aha, on jest tu, ja jestem, ja jestem, widzicie.
Hmm. Hmm. Chodź tu. Nie wiem, czy mogłem to zrobić, czy nie. Daj ciało, żeby ta kamera tutaj... Ona chyba nic nie robi tam. To jest chyba jakaś podpucha. Cholera jasna. Nie wiem w sumie. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Fuck, ile ich tu jest? Fuck, przydałby się checkpoint. Jakiś taki malutki chociaż.
Damn busted coffee machine ate my change.
Nie wiem, gdzie tu iść. Kurde, no nie wiem. Um... Tam jest kamera, nie? Ale dobra.
What is Sheridan doing in S S H one during an election campaign?
Dobra, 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 tu go schowamy.
This is sheer provocation.
Might I remind you that he's on the Congressional Budget Committee?
A, schowamy się tutaj, nie wiem. Schowamy się tutaj i tyle.
Tasks him to oversee the way in which we spend taxpayers' money.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, co, co, co zrobić. Mam nadzieję, że to już będzie końcówka, bo ja się zaraz zostanę zawału normalnie.
My bodyguard.
Eee, aha.
As a matter of fact, sir.
No to ci! To gdzie ja miałem się schować? Pozdro. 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 Już za późno ocalenie kraju. Super. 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 Dobra, to ponów. I tyle. Dobra, ja wam to wytnę i po prostu zobaczymy się wtedy, jak to tam zrobię, nie? Okej, wracamy. Zatrzymałem tylko grę, bo jest ten dialog. Co zrobiłem? Tego pana przy tym automacie zabiłem i obok była toaleta, więc go tutaj zaniosłem i się tu chowamy. Tutaj nie powinni nas znaleźć, także nic was właściwie nie ominęło, tylko tyle, że, że po prostu zaniosłem go do tej toalety.
As a matter of fact, sir.
Just a second, Calvin.
No i na razie teraz możemy sobie posłuchać.
Mister President, sir, the SPADs have been assigned to your protection for the duration of total.
Nic się nie zmieniło. W Objectives.
Those hotheads? Confound it! Not one machine on this base works.
But, Mister President.
Mhm.
Nothing but the dregs of society, recruited by McCall.
A ten odcinek będzie długi. No a zresztą. Trudno. Trudno.
You feel they're the best, Calvin.
Już mam iść czy nie? Bo nie wiem. Nie wiem w sumie. Tu jest jeden koleżka, tak? Gdzie on idzie? Do, do kibla? Aha, on jest... On idzie tutaj. Aha, no to spoko.
Dobra, na pięści się go pozbędziemy, no trudno. Chciałem go z tego z miotły, no ale nie udało się. Przydałby się checkpoint, nie obraziłbym się, ale no dobra. Tam jest koleżka, tak? Jakiś śmieszolek. Nie wiem, czy mam go załatwić, czy nie. Wydaje mi się, że tak. No to pach. I teraz nie wiem, czy go chować, czy nie. Teraz schowamy go w tym kiblu. Jak już tam leżą, leży tyle ciał, to wiecie. Będzie wyglądało, jakby była jakaś orgia po prostu i tyle. Wiecie, padli od zbyt dużej ilości orgazmów, nie? Aha. Takich też żołnierzy nie chcemy. Prawda? O, jest jakieś pomieszczenie. Jest! Poziom ukończony! No, w sumie jestem zdziwiony. Nie pozwólcie założonym unieszkodliwić żołnierzy. Ale dobra, zakończymy sobie ten odcinek. Czyli właściwie ten krótki cut i tak naprawdę nic już później takiego większego nie było, czyli właściwie zawaliłem na samym końcu, ale większych wpadek nie było, jestem dosyć zadowolony, bo wiecie, te, te misje skradankowe. Szkoda, że teraz znowu nie pozwól być zauważono. Mam nadzieję, że przynajmniej końcówka będzie spektakularna. No bo już jesteśmy coraz bliżej końca. Coraz bliżej końca. No i fajnie. Mi się przyjemnie gra, mam nadzieję, że wam się przyjemnie ogląda. Także widzimy się w następnym odcinku. Jak czegoś nie obejrzeliście, to nadrabiajcie i trzymajcie się, na razie.